Nie czekaj. Siemanko. 22 października, czwartek. Piękna jesienna pogoda. 17 stopni na plusie. Nagrałem fajny przejazd przez centrum miasta i okazało się, że kamera się zawiesiła i nic z tego nie wyszło. Żeby nie skłamać, nie jeździłem na rowerze przez 2,5 tygodnia, prawie 3 tygodnie. Pierwsze minuty to bardzo dziwnie się czułem na rowerku, no ale już powoli się przyzwyczajam. Ale piękne liście. A skąd tak duża przerwa się wzięła? No głównie przez pogodę. Drugim powodem jest to, że zaplanowałem sobie na ten rok zrobienie półmaratonu. Wróciłem do biegania po długiej przerwie. W zasadzie to nigdy tak przez dłuższy czas nie biegałem. To były takie wyrywkowe biegi, jak już mi się zaczynało nudzić albo nie było pogody. No i wkręciło mnie bieganie. No i znalazłem taką imprezę, która odbywa się w Białymstoku. Biegajmy Razem, chyba tak się nazywa. Organizuje za 17 dni półmaraton. I tak pomyślałem sobie, że zamiast biec tak dla siebie, to chociaż mieć coś z tego, jakiś medalik na pamiątkę. Tylko z drugiej strony obawiam się kontuzji i tego, że jest po prostu za mało czasu na przygotowania. Ja jestem za mało rozbiegany, boję się o stawy kolanowe. To nie jest tak hop siup, tutaj trzeba wyrobić sobie pewne mięśnie, żeby nie nabawić się kontuzji. To nie jest tak, że z marszu sobie można przebiec 21 km. Bo jeśli chodzi o wydolność, to jeszcze jakoś to by było. Ostatnio zrobiłem taki test na ponad 13 km. No biegło się rewelacyjnie, tylko no biegłem po asfalcie i powyżej 10 km już nie jest tak fajnie dla kolan, jeśli się przez dłuższy czas nie biegało albo nie ma zajebistych butów za 1000 zł. Tak mi się wydaje. Dlatego nie wiem, czy to jest gra warta świeczki i ryzyka. Ładnie wieje. <laughs> Oczywiście w twarz.
Więc tej temperatury się tak nie czuję. Z racji długiej przerwy dzisiaj będzie taka krótsza wycieczka na porozciąganie się. W planach mam zwiedzenie kilku umocnień, schronów wchodzących w skład linii Mołotowa. Szablak, Nowogród, ścieżkę dydaktyczną leśną, także trochę będzie. A takim punktem kulminacyjnym to będzie posiłek na gorąco gdzieś w terenie. Zabrałem ze sobą kuchenkę turystyczną. Pierwszy raz chyba w tym roku. A poruszamy się teraz szlakiem Eurovelo, który prowadzi z Łomży do Nowogrodu, Czartorii. O, tego mi brakowało. Ja już zapomniałem, jak fajnie jest na rowerze. Oby więcej takich dni było. Cały przyszły tydzień chyba będzie wyglądał podobnie, więc trzeba będzie korzystać. 124. Zobaczymy na górce. <laughs> Oj, ale ściana, ja nie mogę. O kurczę, ja mam najmniejsze przełożenie. Chciałem sobie zredukować. Tu nie ma jak. 139. Nie, jednak zaniżę. Nie wierzę, że tyle jest. 140. Zobaczcie. Tak to wygląda.
Jesteśmy sami. Ciężki schron bojowy w Nowogrodzie. To tutaj we wrześniu 1939 roku odbyła się bitwa pod Nowogrodem między II Rzeczpospolitą a III Rzeszą podczas kampanii wrześniowej. Do obrony linii Narwi została wyznaczona samodzielna grupa operacyjna Narew. Niestety Niemcy w końcu przełamali naszą obronę. Ostatecznie pakt Ribbentrop-Mołotow zakładał podział Polski między Związek Radziecki a Niemcy. Taką granicą była właśnie linia Mołotowa. A tam jest Nowogród. I tutaj z tego punktu był właśnie bardzo dobry punkt obserwacyjny. To jest cała linia tych schronów, nawet jest tam na horyzoncie widoczny kolejny. Muszę powiedzieć, że się wychłodziłem w tym schronie. Niby te 17 stopni zapowiadali, ale no momentami jest naprawdę bardzo zimno.
Tutaj jest schron u Lepaka, a tutaj po lewej jest system okopów. Tylko jest bardzo zarośnięte. Tak to wygląda. I on się rozciąga na większym obszarze. Porozarastało to. Niech mi ktoś wyjaśni, jakim dzbanem trzeba być, żeby robić takie rzeczy. Opakowania po kawie, Coca-Coli, papierosach. W głowie się nie mieści. Nadnarwiański szlak schronów bojowych. To jest cała ta linia różnych schronów i umocnień, o których mówiłem. Byliśmy gdzieś, można powiedzieć, gdzieś w tej okolicy. Nie znam na pamięć tych numerków. 15. Dobrze wskazałem. No i taka jesień to mogłaby być cały czas. Ostro wieje. <laughs> Masakra, aż zmarzłem. Nawet nie wziąłem kurtki przeciwwiatrowej. W sumie tutaj też jest fajne miejsce, żeby sobie zjeść. Ale trzymajmy się planu. No nie mogę tutaj drogą jechać, bo nie będzie zjazdu. Zjazd jest tylko z chodnika.
Zielone płuca ziemi. I o te miejsce mi chodziło. No i tutaj będziemy się rozbijali. W cudzysłowie. Bo zrobiłem się głodny. Specjalnie zjadłem mniejsze śniadanie, żeby lepiej smakowało. Żeby nie odfrunęły. Zatrzymamy. Wstrzymano. Ok. Wyjmujemy nasz zestaw przetrwania. Pyk. Pyk. A to przy okazji też. Już kawy nie zabierałem, już za dużo tego gotowania by było. Zapałki sztormowe sobie zakupiłem. Zawsze miałem problem z rozpalaniem w przypadku wiatru dużego. Tutaj taki eksperyment. Zupka Anny Lewandowskiej. Co tu mamy? Mieszanka warzyw w proszku z dodatkiem marchwi i pomidorów do przygotowania zupy krem. Pomidory suszone, marchew suszona, sok marchwiowy, cebula suszona, skrobia, sól morska, imbir, oregano, pieprz cayenne. No zobaczymy, jak to będzie smakowało. To jest moja kuchenka. I tutaj też mam jakby co zapalniczkę, kolejne zapałki i paliwo. Najlepsze jest to, że można tutaj palić patyczkami. Jeszcze nie próbowałem, ale jest taka możliwość. No niech się tam grzeje. Szkoda, że kawy nie wziąłem, ale inną formę kofeiny zabrałem. Ciężko wszystko ogarnąć.
No już czuć zapachy, chyba będzie ostra. Taka jak lubię. Czuć, że jest pikantna. No i ogrzać się można. Przydałoby się coś większego, grubszego. Bułka. O, bułka by się przydała. Zupełnie o tym zapomniałem, żeby jakieś pieczywo zabrać. Po głowie mam, chodzą mi takie głupie pomysły. Pomyślałem o biwaku. W tym celu nawet dzwoniłem do nadleśnictwa Łomża, żeby sprawdzić, czy są jakieś wyznaczone punkty, gdzie można zrobić biwak, gdzie można rozpalić ognisko. Niestety u nas nie ma czegoś takiego. Ale mogę złożyć wniosek i oni wtedy mogą mi zezwolić na rozpalenie takiej kuchenki. Znaczy oni mi powiedzieli telefonicznie, że nie ma problemu, jest taka pora roku, że nikt mnie za to nie będzie ścigał, nikt mi nic nie zrobi. Ale wiecie, ja wolę mieć podkładkę, a nie w strachu chować się gdzieś po krzakach i rozpalać ognisko. W domu się domyję. Spadamy stąd. Nie wiem, może tędy wyjedziemy.
Fajnie tutaj jest klimatycznie. Na uboczu. Pełno domków, działek. Wiosna. <laughs> Właśnie po sesji zdjęciowej rower. Nie przewrócił się, jest dobrze. Kurczę, jak to jest fajnie. Tak, to jest raczej to starorzecze. Poruszam się tutaj całkowicie po omacku. Tutaj taki singielek jakiś jest. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Nie chciałbym się tutaj przewrócić na bok. Zgłodniałem. Ta zupka to była dobra, ale na rozgrzanie. O, da się usiąść? Tylko żeby nie zjechał.
Ale widoczek. Asfalcik. No chciałoby się. Szczerze chciałoby się położyć na lemondce, pojechać asfaltem. No ale trzymamy się planu. Odkrywamy nowe drogi. Zobaczcie, jakie duże. Ogromne. Podsumowując, 45 km na razie. Do domu jeszcze 17. A czuję się, jakbym zrobił co najmniej setkę po asfalcie. Teren był trochę wymagający, piaski. Długa przerwa też zrobiła swoje. Jednak to nie da się chyba zastąpić bieganie rowerem i rower bieganiem. To jest zupełnie co innego. Ja zaraz załączam sobie dyskotekę na rowerze, także nie będę was katował. Na słuchawkach nie lubię słuchać. I to chyba tyle z mojej strony. Do usłyszenia w następnym filmie.